Cześć, tu Liściasta. Postanowiłam wrócić do Enshrouded. Nie grałam w to od momentu, kiedy wypuściłam swój e, pierwszy filmik, czyli już jakiś czas i przyznaję bez bicia, że zapomniałam, jak się gra. Musiałam sobie wszystko przypominać. Skończyłam sobie budować dom, zrobiłam sobie częściowo e, <laughs> zbroję, nazwijmy to, ze szmat. E, zrobiłam sobie trochę żarcia, zrobiłam sobie łuk, zrobiłam sobie trochę strzał. Z tym łukiem to postąpię tak jak powinnam, czyli sobie go wyposażę się w niego e, i będę miała ten łuk pod kół. Poza tym mam i miecz, i ten swój tomahawk. E, ale żeby skończyć swoje, sobie swoją zbroję ze szmat, potrzebuję iść pozabijać trochę więcej, no albo przeszukać znowu e, te ruiny tutaj, albo pozabijać trochę więcej, kurde, zagrzybie, zgrzybiałych potworów, które sobie tutaj łażą, e, bo potrzebuję więcej szmat po prostu. Nie, nie miałam na buty, więc nie mam butów. Wiem, że tutaj coś jest. Tutaj jest jakaś dziura w ziemi, do której mogłabym sobie wejść, tylko może jednakowoż się nakarmię trochę. Niech będzie. Dobra. O. Z kolegą sobie poradzimy dosyć szybko. Oj, proszę bardzo, jak ładnie szmaty. Szmaty mi są właśnie potrzebne. Czy tutaj ktoś jeszcze jest? O, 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 jak najbardziej. Ała, ała, ała. Tego też szlak... A nie, ten to się jakoś, kurde... Z... A ty skąd? Boże, jak oni się zacinają tutaj. Czy coś mi tutaj przyszło? Z zewnątrz? Chyba jeszcze tak. Dobrze. E. To powinnam rozwalić. W tym celu mam łuk. I w tym celu sobie podpięłam łuk pod kół, żeby nie musieć tego robić w ten sposób. I? I tutaj może coś jest. Tu mamy drewno. O, tutaj, tutaj chyba coś jest. Okej. Okay. Tak, zapomniałam, że tutaj wszystko można rozwalić. Wystarczy, kurczę, nie pograć przez dwa tygodnie i już nic, nic nie pamiętam. No.
Co tu mamy? Uuu. Nie. Nie będę się bawiła z pochodnią. Nie jest aż tak ciemno. To znaczy... <laughs> Zaraz mi powiedzieć, że jest bardzo ciemno. O, pięknie. Mikstura odzyskiwania zdrowia, trochę zielska. Czy to jest coś, co ja potrzebuję? Nie wiem, chyba mogę sobie z tego potem co najwyżej biblioteczkę zrobić. Pięknie, dobra. Wyjdźmy stąd na chwilę. Rany boskie, jacy strugaccy. No, w każdym razie teraz powinnam sobie móc zrobić swoją szmatławą zbroję i mamy do o, obudzenia pierwszego N P C-a. Właśnie, dom, domek sobie zrobiłam taki. Ma atrapę, znaczy ma kominek i ma atrapę komina. Bo mi to zostało z Valheim. Co prawda tutaj nie trzeba e, odprowadzać dymu, ale, ale atrapa jest. Chyba trochę powinna być wyższa. Chociaż z drugiej strony, co za różnica. Dobra. Skończę sobie swoją zbroję i będzie można wyruszyć na poszukiwania. I na razie jest to najlepszy pancerz, jaki mogę sobie zrobić, niestety. Cudownie. Wyglądam, no prima sort po prostu. Jakby stąd było. Dobrze, to porozkładałam rzeczy w skrzynkach i myślę, że będzie można iść i obudzić tego nieszczęsnego kowala, który jest naszym pierwszym N P C-em. I dzięki temu będę w stanie zrobić trochę więcej rzeczy, na przykład lepszą zbroję. Tak, idziemy tam, do tej pięknej wieży. Tylko najpierw musimy przejść przez most, co nam się nie uda, bo most jest rozwalony. Co oznacza, że będziemy musieli przejść pod mostem. O, już kończy się dzień. Fantastycznie. Przez most nie możemy przejść, niestety, dlatego że nie mamy jeszcze haka z liną i nie możemy sobie przeskakiwać przez takie rzeczy. Ale niedługo będziemy mieli. Tylko muszę więcej kawałków metalu znaleźć, a kawałki metalu to jest takie pierwsze wąskie gardło w tej grze, niestety. No i teraz, i teraz moje możliwości zdobywania kawałków metalu są nieco ograniczone, ale uzbierają się.
Nie potrzebuję spać. Sznurek. Sznurek zawsze chętnie. Hmm? Nic? O! Resztki metalu. Proszę bardzo. Tutaj mamy jakiś pamiętnik. Bandyci oblegają nas od dwóch dni, atakując od strony mostu. To szaleństwo w ich oczach. Póki co się trzymamy, ale ledwo. Możliwe, że nie przetrwamy kolejnego szturmu. Rozkazałem zaminować przełęcz resztkami naszej amunicji. Jeśli wrócą, to jesteśmy gotowi. No tak, kapitan Arkwright planuje wysadzić most, co mu się zresztą udało. O! Strzała z krzemieniem. Dobra, weźmiemy wszystko. Na razie używam drewnianych strzał, ale coś mam wrażenie, że się trochę późno robi. Dobra, to zrobimy inaczej. Ja sobie tutaj wejdę. Przeczytam sobie kolejny pamiętnik. Wejdę sobie w mgłę. Zbiorę sobie trochę drewna lokalnego, a potem wrócę na górę i się prześpię. Chociaż nie jest tak fajnie, bo na górze niestety nie ma ognia. Tak, zniszczyli most, jak widać, bo bandyci się zbytnio panoszyli i nie mają teraz czego żreć. Bardzo mi przykro. Więcej strzał. Jeszcze jedna pochodnia, za którą podziękuję. Ale taki sznurek to zawsze. I no nie wiem, czy to jest najlepszy moment na to, żeby tutaj być. O, proszę bardzo. No nie jest. Powiedziałabym wręcz, że to jest bardzo zły moment, żeby tutaj być. No tak, tego nie muszę jeszcze używać. Ta latarnia nam wydłuża. Kapsuła z klepsydrą odnawia twój czas pozostały we mgle. Tego nie potrzebujemy chwilowo. Natomiast na pewno day. Na pewno chcę sobie pościnać troszeczkę lokalnych drzew. Drzew, powiedziałam, a nie krzaczków. No, na przykład takie drzewko.
U. No powiem szczerze, że klimat jest niezły. Nie wiem, co ja robię. Siekierą, debilko. Jezus, jakie dźwięki. Wow. Uff. Ekstra. O, dzień dobry. No, klimat jest prima sort, trzeba przyznać. W tej mgle. Wow. E, nie, ja może jednakowoż stąd wyjdę i pójdę się na górę przespać. E, I wrócimy rano. A nie, tutaj się nie mogę przespać. Ależ dźwięki. Jestem pod wrażeniem. Dobra, niestety nie mamy ogrzania, trudno. Uff. Dobrze, przynajmniej się wyspaliśmy. Tyle dobrze. Chociaż przyznaję, że spanie tutaj po, na, na otwartej przestrzeni po nocy wcale nie napawa mnie optymizmem. Ten dźwięk zawsze tutaj był, jak się schodziło? A mogę to ściąć? No mogę, ale to nic nie daje chyba.
Woda. Sznurek. A to to co to? A, to grzybek. Trochę Strugaccy, trochę Miyazaki. Niesamowitość. Autentycznie. Co tu dają? Dobra, cokolwiek by tu nie dawali, to, weź, to weźmiemy. Dają brać, biorą wiać. Grzybni nie chcę. Tutaj się chyba będę musiała z kimś na... A nie. Absolutnie nie będę musiała. Teraz już wychodzę. Tak, jesteśmy obok mostu. Na moście coś jest, to prawda. O. O rany, gość nazwał most po swojej ciotce, bo miała krzykliwy styl. No tak. Dobrze. O, jak ładnie. Dobra, podejdziemy sobie tutaj. Tutaj, o, o ile wiem, będzie łaził oczywiście. A! O stary, jak ci dam w mordę. No jak się do niego podejdzie... Z, z daleka jest dosyć niebezpieczny, na początku przynajmniej, ale jak się do niego podejdzie, to już nic nie może. Bardzo dobrze. Coś tutaj jeszcze ciekawego jest? Do wzięcia? No pewnie jakieś różne rzeczy do rozwalenia. Pułapki, bo czemu nie? Nie.
No, jak będziemy mieli już hak z liną, to będzie można sobie tutaj przeskakiwać tak ładnie i szybko. Ale na razie jeszcze nie mamy i przez chwilę nie będziemy mieli. Widziałam ją, weszłam prosto. Dobrze. Ja proponuję tak, ja sobie chapnę jagódek, bo one leczą. Chapnę sobie innego jedzonka. Dobrze, to poczekam, aż jagódki mnie trochę podleczą i sobie jeszcze zeżrę coś innego. I tak, ja wiem, że tutaj trzeba patrzeć, co daje siłę, co daje krzepę, co daje regenerację wytrzymałości większą. Właśnie sobie miodek walnę, to będzie mi łatwiej prawdopodobnie walczyć z tymi świrami, na których zaraz trafię. Niestety. No, może zrobimy tak, że na początek napiję się wody. A powinnam była sobie zjeść jeszcze jagódek, to by mnie to podleczyło. Nie chcę marnować tego eliksiru w tej chwili. O tak. Kto mnie zobaczył? Pszczoły mnie zobaczyły, serio? Ach. Dobra. Zabito wroga. No zabito wroga. Zabito. Ale jakoś bez wdzięku. A nie, te jagódki mnie teraz nie wyleczą, bo wszystkie miejsca są zajęte. Nie. Niestety rój tutaj mnie wyprowadza z równowagi. Dobra, nie ma na co czekać. Hmm. Mam jakieś takie wrażenie, że to coś się zmieniło, ale wcale nie. Tak wiem, że mogę się w, krzakać, w krzakach ukryć. Co nie zmienia faktu. O. Serio? Mogę co najwyżej zepsuć sobie krzaki? Nie mogę z krzaków strzelać? Serio? No dobrze.
Dwóch się zainteresowało. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Oni są wcale nie tacy łatwi. O, tamten się... Tamtemu przeszło. Eee. E? Już? Wydawało mi się, że oni byli trudniejsi. Znaczy fakt, że tego osłabiłam strzałami najpierw. O, jest jeszcze jeden. W sumie chyba dwóch. Albo i trzech. Dobra, chodź tutaj. Autentycznie? Co oni tacy mało problematyczni? Nie rozumiem. To też wezmę, czemu nie. Jest ich tylko dwóch czy trzech? O, tutaj chyba coś będzie. Nie wiem, będzie coś tutaj? To to wybuchnie. Pizd! Ale nie ma nic pod spodem. Są pająki. Yy, yy. Przepraszam państwa. Co tutaj mamy? Mamy tutaj kolejny... Kolejną porażkę <laughs> mamy tutaj. Naczynie żaru pękło w trakcie testów, a to Baltazar znowu. Szczur doświadczalny spłonął w łączących się płomieniach. Upiekłeś szczura, ty świnio. A masz ketchup? Kolejny szczur Igni. No ta, nazwał go od ognia chyba na zasadzie zaklinania <laughs> rzeczywistości. Albo mu się ketchup skończył. No tak, Baltazar tutaj próbował w tych, kurcze, piecach przechowywać żywe istoty. Bo my to jedno, a, a ludzie, którzy są w tych, kurcze, jajach przechowywani, to jest zupełnie inna kwestia. No z tego, co wiem, to my to jesteśmy specjalnie zaprojektowani. A ludzie to się w tym pozamykali, żeby przetrwać. I to o to chyba chodziło. Dobra, mamy tutaj kolejny pamiętnik. Na pradawnych udało mi się równowaga. Obiekt śpi, lecz można go przebudzić. Umarł, lecz żyje. Dokładnie. Możemy przetrwać, możemy przeżyć. Czyli ludzi teraz też można przechowywać w retortach. Dobra, wejdziemy sobie do środka. I tam jest jeszcze jeden taki koleś, któremu trzeba będzie spuścić łomot.
Au. Nie awanturuj się, kochany. Dziękuję bardzo. Gdzie ty masz twarz? Czy on ma twarz pod tym kapturem w ogóle jakąkolwiek? No i piknie. I o to mi chodziło. Resztki metalu. Że powiedziawszy, dużo więcej resztek metalu niż tylko tych kilka od nich. Naczynie żaru to delikatne urządzenie, wciąż niestabilne, lecz kipiące potencjałem i nadzieją. Pierwszy człowiek, który wejdzie do środka, będzie naszym prawdziwym prototypem, zarzewiem nowej iskry. No tak, kowal, kowal zgłosił się na ochotnika. E, no dobrze, czyli obudźmy kowala. Jak ci się spało w retorcie, kochany? Kolega Oswald Anders obudził się. I teraz nagle nauczyliśmy się robić całą masę rzeczy. Jeszcze z nimi porozmawiałam, a już umiem. No proszę. Co tutaj mamy? Tutaj coś mamy? Gdzieś tutaj są jakoś, jakieś drzwi, które mogę sobie otworzyć. Nie tutaj. A, tutaj. Ale nie mam wytrychów, no trudno, wrócimy. Znaczy niby mogę sobie zrobić w ręku, ale trochę mi szkoda metalu. Po prostu. Dobra. Porozbijamy sobie te urny. Tego nie mogę za bardzo. No dobra. Teraz będzie się można teleportować. Tak, wiem, ale myślę, że troszeczkę jeszcze pokręcę się po okolicy i spróbuję pozbierać rzeczy. Może trawy, dlatego że... No, patyki to jeszcze tam mam. Dlatego, że po mojej stronie to wyzbierałam chyba całe włókna roślinne, jakie były, a jeszcze się nie zrespiły. Nie chce mi się wychodzić z gry tylko i wyłącznie po to, żeby mi się zrespiły. I już się zastanawiam, gdzie sobie zbudować kolejną bazę. Oczywiście jak będę mogła zbudować kolejną bazę. No bo na pewno nie, <laughs> na pewno nie zostanę tam. Tak, żeby tutaj wejść, to muszę mieć hak z liną bodajże. A zresztą tam wcale nie jest przyjemnie.
O, tu jesteś, kochanie. No i po co ci to było? Ja się pytam. O, kolejny wilk. Ja tu sobie chrust zbieram, ja biedna stara kobieta. A ty mi tutaj tak? No i na jakiego grzyba mi twoje kości w tej chwili? Teraz to ja chrust zbieram. I jagódki. W zasadzie mogłabym sobie taką jagódkę przeką- przekąsić. O, zaraz, moment. Ja coś znalazłam przecież, jak schodziłam. Plus osiem wytrzymałości, plus dziesięć zdrowie. No, jak najbardziej. Dziękuję, poproszę. Ja tam bez tego poszłam? Bez sensu. Do gra mi tutaj mówi, proszę bardzo, miej sobie, a ja, a dziękuję, nie skorzystam. No patrzcie, odkryłam małą kopalnię krzemienia, odkryłam wilka. Znowu. Dobranoc. Trochę skóry i kości. Chudy ten wilk, sama skóra i kości. Dobrze, tutaj chyba coś muszę. Znaczy mogę sobie zawsze wejść i pokopać krzemień. No i gdzie, gdzie chcesz uciec? No i gdzie? Dziękuję. Doceniam twoje poświęcenie. Mogę sobie pokopać krzemień, ale chwilowo nie będę. Mam ze trzy kopalnie krzemienia koło domu. Tu mamy oczywiście grzyby. No, w sumie czemu nie? Praktycznie darmowe drzewo. Mgliste. Niestety tylko jedno. A to co daje? Chyba rdzeń mgły, czy coś takiego, jakoś tak to się nazywa. Ale tak mam wrażenie, że troszeczkę najwyższy czas... Co, nic to nie daje? Serio? Esencja mgły. A. A! Ja przepraszam, ja nie chcę nic mówić, ale... <laughs> O Boże. Mam piętnaście lat. Dobra. Dosyć tego dobrego. Parę krzaczków jeszcze. I się teleportujemy, bo ile można ganiać. Teleportacja.
Dobrze. Obcujemy z płomieniem. Tak, tak, tak. Już. Już robię kostur. Kostur chyba w ogóle mogę zrobić w ręku. Tak. Mogę. Szanowny kowalu, pozwolę sobie postawić cię tutaj w kątku.
Oi!
No dobra, dzień dobry. Po długim oczekiwaniu powracam. Jestem prostym kowalem do usług. Dobrze, fantastycznie.
Tell me what you need.
Tak, tak, jestem słabą miernotą. No kurde, kochany kowalu, jeżeli ja mam wam pomagać oczyszczać to miejsce z mgły, to moglibyście przynajmniej odzywać się do mnie lepiej. Mhm, tak, wiem, muszę oczyścić studnię eliksiru. Co jeszcze? A, tak, wiem, że muszę mieć jedzenie, dach nad głową i ogień. To wiem. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale jest ci ciepło i jesteś pod dachem.